Witam serdecznie wodniki. W dzisiejszym rozkładzie kart Tarota będziemy pytali o trzy tak naprawdę sfery waszego życia, ale bardzo powiązane, to takie bardzo materialne rzeczy. Będziemy pytać o kwestie związane z pracą i tutaj właśnie stawiam rozkład na sprawy związane właśnie z tym życiem waszym zawodowym, wodniki. Też będziemy tu pytać o sferę finansową, co właśnie robię i tu stawiam karty w tej intencji na ten czas od kwietnia do maja, tak? Bo może nie powiedziałem, ale w opisie na pewno jest, to wy już wiecie. Jest to okres od kwietnia do maja. Teraz także stawiam karty na ewentualne okazje, szanse, możliwości, które w tych takich przyziemnych sprawach mogłyby się pojawić. Tak, więc moi kochani spod znaku wodnika, teraz jest czas, żeby dać lajka, zasubskrybować, jeżeli tego nie zrobiliście, albo skomentować. W trakcie zastanowić się może, co chcecie skomentować, jeżeli macie jakieś spostrzeżenia i jakieś uwagi, ale idziemy dalej i już tutaj mówimy o sprawach związanych z waszym życiem zawodowym. I ja widzę, że ten okres wodniki będzie naprawdę fajny, tak? Będzie naprawdę fajny pod dwoma dwoma jakby takimi elementami głównymi, tak? Które tu będą. Pierwszy, który świadczy o tym, że no, ten czas może być całkiem dla was fajny i przyjemny, jest to, że będzie całkiem spokojnie, tak? Widzę, że tu i kwiecień, i maj może wiązać się bardziej właśnie z takim okresem spokoju, przejścia, gdzie te rzeczy, które macie do zrobienia, nadal musicie robić. I tutaj specjalnie wiecie, no tu nie jest tak, że teraz przez te 2 miesiące praktycznie nic się nie będzie działo. No prawie 2 miesiące, ale że nic się nie będzie działo, to aż tak nie, ale tą pracę, którą macie do wykonania, którą będziecie się zajmowali, będziecie mogli robić swoim tempem, na spokojnie. To nie oznacza, że od razu przez ten cały okres nie zdarzy się jedna jakaś sytuacja, gdzie trzeba będzie coś zrobić szybciej albo troszkę tej pracy więcej włożyć, ale w ogólnym rozrachunku ten okres możecie wodniki no, uznać za ten spokojniejszy, taki, w którym faktycznie będzie można sobie odetchnąć i nie po prostu nie iść tak, wiecie, no, z takim skazaną wyrazem twarzy skazańca do pracy każdego poranka. Będziecie wiedzieć, że okej, no pójdę, zrobię swoje, bo pogadam może nawet z ludźmi w pracy, czasami ich lubimy, <laughs> tak, więc czasami nie jest źle. I wiecie, to co się zrobiło, to co się zrobi, to się zrobi. Nie będzie jakoś tutaj przy każdym razie, jak wchodzicie do pracy, do swojego, nie wiem, biurka podchodzicie, jest wielki Wielkie pudło rzeczy do zrobienia, może niekoniecznie. Tak, będzie to przewidywalne, ale nadal będzie no, konieczne do zrobienia. To nie jest tak, że nie możecie tego sobie robić, tak? No ale to chyba każdy rozumie. I teraz tak, mamy też tutaj taki drugi aspekt. Ja w sumie mówiłem o dwóch, a tak naprawdę jest trzeci, który łączy to wszystko razem, ale do tego dojdziemy. Kwestia tego, że będziecie mieli w tym czasie nie tylko tego, że tego trochę spokoju z tej pracy, tak, w tej pracy, ale także będziecie mieli tu jakiś konkretny powód do cieszenia się, tak? To nie będzie jakaś może wielka rzecz, to nie będzie od razu to, że stajecie się tutaj głównym akcjonariuszem spółki na pół świata. Nie, ale może to być jakieś drobne właśnie uznanie, może jakaś drobna podwyżka, może jakiś, wiecie, dobry znak na przyszłość. No nie wiem, jeżeli na przykład jesteście osobą, która w tym momencie, w tym życiu zawodowym jest w pracy na tą umowę próbną i czeka na to, że mu tą umowę przedłużą, tak, to jak najbardziej może to być właśnie to. Czyli jakiś powód do zadowolenia. Zadowolenia z tego, że pracujecie w tym konkretnie miejscu. Ja wiem, że no to <laughs> niektórzy mogą się zdziwić, że no ale mam nadzieję, że nikt aż tak bardzo nie cierpi idąc do pracy, że żadnego powodu do ucieszenia się by nie miał w tym, czy nie miała w tym właśnie, w tej sferze zawodowej, ale tu jest taki konkretny jeden sukces, który was bardzo ucieszy, będziecie nawet mogli go sobie jakoś może poświętować, będziecie chcieli go jakoś sobie uświęcić, może wracając do domu tam z partnerem czy z partnerką, ale to będzie dobrze też rokowało na przyszłość, tak? To będzie dobrze rokowało na waszą przyszłość w tym danym miejscu, może właśnie albo poczuciem stabilności i bezpieczeństwa tej pracy, albo tym, że no właśnie jakoś idzie, zmierzacie w kierunku awansu, może właśnie jakieś, albo do wyższej kwoty, którą po prostu będziecie zarabiać, tak? Więc to też jest jak najbardziej dobry wyznacznik i dobry kierunek, <laughs> jeżeli tak się dzieje. I teraz tak, ja mówiłem właśnie, że jest też jedna rzecz, która to wszystko łączy i to jest najważniejsza tak naprawdę sprawa tu. Karta Słońca Wodniki mówi o tym, że nie tylko tu będzie spokojnie, będzie ten mały sukces, to jeszcze wszystko będzie się tak fajnie, płynnie układało, tak? Tu nie będzie jakiś, nie wiem, takiego tutaj dąsania się w stosunku ze strony innych współpracowników, tak? Czy jakichś tu ludzi, którzy są waszymi przełożonymi, czy klientami także, tak? Bo często mamy kontakt z klientem, więc czasami no wiadomo, że mogą być specjalnie niemili, <laughs> bywa i tak, ale tu będzie to spokojny czas, wszystko będzie ładnie szło, nie będzie jakichś, nie wiem, spóźnień na pociągi, jeżeli dojeżdżacie, tak, nie będzie tutaj Jakiegoś niespodziewanego powodu, żeby zostawać dłużej, że coś się popsuje, no, że wiecie, no na przykład wam komputer siądzie w trakcie pracy i tak macie jeszcze rzeczy do zrobienia, a tutaj technik się troszkę nie spieszy, żeby przyjść z pomocą, więc tu jest mowa o przychylności okoliczności, tych wszystkich okoliczności wokół pracy, których wiecie, że jeżeli byście nie mieli tej przychylności z ich strony, to często dzień pracy mógłby być o wiele trudniejszy i o wiele mniej przyjemny, nawet jeżeli to by były proste rzeczy, wiecie, jak jedna prosta rzecz się popsuje, to jest pół biedy, nie? Ale jak cztery się popsują jedna po drugiej, no to już zaczyna się robić z tego problem. Dobra, kochane wodniki, przechodzimy dalej do kwestii finansowej w tym wypadku i tu widzę po prostu dobry, dobry rozwój, tak? Widzę, że faktycznie w kwestiach finansów możliwe nawet, że będziecie dysponowali większym budżetem, tak? Czyli nie wiem, właśnie może ta podwyżka tutaj jest tym małym sukcesem, tak? Albo po prostu teraz prowadzicie działalność i macie troszkę lepszy okres, będzie to lepszy okres, pomimo tego, że będzie spokojniejszy, będzie mniej pracy, a będzie po prostu może to lepiej płatna praca, tak? Więc tu widać rozwój tej waszej sytuacji finansowej w pozytywnym kierunku. Tak też, że jak na przykład teraz oglądacie, załóżmy na początku kwietnia ten filmik, tak, to możecie wiedzieć, że z końcem maja czy początkiem tego czerwca będziecie no, stali lepiej niż właśnie na początku tej drogi, czy tam załóżmy w marcu, tak? Czyli przez ten okres dwóch tych miesięcy będzie poprawa, będzie tutaj, no, będziecie szli w dobrą stronę. To może być też, i to ważne jest, żeby o tym pamiętać, to może być też odwrotne na przykład, tak? Odwrotna kwestia taka, że macie załóżmy zobowiązania finansowe. I one są teraz no, jakieś takie troszkę nieprzyjemne, ale właśnie to może nie znaczy tyle, że będziecie więcej zarabiać po tych dwóch miesiącach, ale na przykład właśnie ta kwestia tego obciążenia finansowego nie będzie aż tak bardzo odczuwalna, uda Wam się ją jakoś tutaj zmitygować, tak żeby nie aż tak mocno nie wpływała na Wasze życie i dzięki temu tak naprawdę właśnie na koniec tego maja, tego okresu, który obejmuje wróżba wodniki, będziecie faktycznie czuli, że dysponujecie większą taką swobodą pod względem finansów. I tutaj karta właśnie Króla Pucharów mówi jeszcze o takim poczuciu właśnie takiego spełnienia, takiego przeczucia, że idzie w to dobrą stronę, że jestem w dobrym miejscu, że zmierzam też w dobre miejsce, tak? Że jest po prostu nadzieja i optymizm, który przed wami się rozkłada, że już teraz będzie lżej. Tak naprawdę to można wszystko skomasować do tego stwierdzenia, że teraz już jest lżej. Czy to jest dlatego, że te zobowiązania są mniejsze, czy to jest dlatego, że po prostu mamy większy dostęp do pieniędzy, tak?
Czyli to, a to sprawia, że te zobowiązania też nie są aż takie wtedy dotkliwe. No wiecie, to może iść z kilku stron, ale będziecie to poczucie takiego spełnienia i tego takiego bezpieczeństwa też odczuwali już tam pod koniec właśnie maja. Inna rzecz, zupełnie niezwiązana z tym prawdopodobnie, macie przed sobą w tym czasie, będziecie mieli bardzo poważną decyzję finansową do podjęcia. Jakąś rzecz, którą faktycznie nie do końca będziecie wiedzieli, co z tym fantem zrobić. Nie wiem, czy sprzedać, czy nie sprzedać, czy kupić coś, czy nie kupić coś takiego większego, czy rozpocząć remont już teraz, czy poczekać, tak? Czy no, tu zainwestować te pieniądze, czy tu nadpłacić kredyt, czy jednak tego nie zrobić. I tu karty mówią o tym, że no tylko wy tak naprawdę, tylko dzięki waszej decyzji będzie mogła ta sprawa ruszyć z miejsca, mogłaby no, dojść do skutku, tak? No tylko wy możecie ewidentnie, no nie wiem, tą rzecz sprzedać, czy tylko jeżeli wy zadecydujecie, to będziecie mogli tą rzecz kupić. To nie jest tak, że jeżeli wy tego nie zdecydujecie w ten sposób, to na przykład partner za waszymi plecami i tak to zrobi, nie? Tutaj jest ewidentnie wskazane, że to będzie wasza decyzja i radą jest w tym wypadku, żeby faktycznie ją podjąć stosunkowo szybko albo podjąć ją w ogóle, tak? Czyli jeżeli martwicie się, czy w tym okresie zacząć ten remont, czy kupić na przykład ten samochód, czy kupić, nie wiem, tą dużą kosiarkę super fajną teraz na ten okres już, gdzie trawa rośnie, <laughs> która będzie wam potrzebna, zróbcie to wcześniej, tak? To wyjdziecie na tym lepiej, tak? Karty tu w tym połączeniu jasno wskazują, że zwlekanie z tematem nie jest sprzyjające, tak? Jest to dobry czas, żeby to zrobić, tą decyzję, którą wy będziecie tu podejmowali. Dobra, to były te sfery finansowe, a teraz przechodzimy już do ewentualnych szans i możliwości. I tak, i ja tu widzę. Pierwsza rzecz, bardzo fajna, że no ale to się wiąże pewnie z kwestią pracy, tak, że jest tutaj troszkę spokojniej, możecie troszkę lepiej sobie ogarnąć no też sprawy poza pracą, tak? Tu karty mówią o tym, że możecie właśnie poukładać sobie rzeczy, które może wcześniej <clears throat> nie mieliście czasu i możliwości do zrobienia, tak? Nie było na to, no albo pogoda nie pomagała, a teraz właśnie w tym okresie będziecie mieli możliwość zrobienia tych właśnie rzeczy, które troszkę wam tam z tyłu głowy mówiły, że fajnie by było, jakbyście je zrobili. I tutaj dzięki temu będzie można to zrobić i no to wprowadzi taką dość poważną zmianę w wasze życie, to, że jeżeli się spodziewaliście, że raczej macie taki pęd może większy ostatnio w swoim życiu, że wiele rzeczy was gania, no to tutaj ta kwestia pracy, gdzie jest spokojniej i tutaj też ten spokój finansowy, a także możliwość pozałatwiania w końcu tych spraw, które wam ciążą, pozwoli wam przejść już w taki bardziej spokojny okres, tak? Dokonać takiej właśnie zmiany, że przejdziecie w ten czas bardziej szczęśliwy I teraz ten bardziej szczęśliwy czas to jest nie tylko dzięki tej zmianie, ale też ta karta nawiązuje tu do siódemki pucharów i te puchary, bo to jest i trójka pucharów, i siódemka pucharów, mówią o tym, że będzie dużo takich, no dużo, na pewno więcej niż jedna, tak? Ale podejrzewam, że szereg, tak wiecie, no 5, 6, 7, 8, ale to może nie będę wyliczał, bo one też mogą być bardziej subtelne, mniej subtelne, bardziej takie dosadne te rzeczy. Będą możliwości w tym czasie zrobienia dla siebie pewnych dobrych rzeczy, tak? Co to znaczy? Wiecie, jeżeli będziecie chcieli faktycznie tutaj dokonać jakiegoś poważnego sukcesu, to jest jedna z tych możliwości i też potwierdzenie, czyli tego zakupu, tak? Ja powiedziałem sukcesu, nie, zakupu, że możecie tutaj podjąć jakiś na przykład zakup albo coś sprzedać, to wskazuje na to, że te okazje i szanse są przed wami, żeby takie rzeczy zrobić. Czyli wydaje się, że jeżeli będziecie taką decyzję podejmować, albo jakieś mniejsze decyzje w ogóle podejmować w sprawach, no, waszej sytuacji związanej z waszym może rozwojem, ale także i zakupem pewnych rzeczy, tak? Czyli takim sprawianiem sobie pewnych przyjemności. Kto nie lubi mieć nowych rzeczy, nie? Ale tu będzie to szczere i będą te możliwości, one będą dobre, tak? To nie jest tak, że wy akurat zrobicie, nie wiem, jakiś tam zakup, czy coś tam na przykład wykupicie sobie wyjazd gdzieś tam na wczasy w tym najgorszym okresie i na następny dzień od razu na następny dzień wszystko tąpnie i byście na przykład byli tam, wiecie, nie wiem, 2000 do przodu. Więc tu nie będzie takiej niebezpieczeństwa, wręcz przeciwnie, wy będziecie w tym mogli dołku kupować, jeżeli będziecie kupowali, albo na górce sprzedawać, jeżeli będziecie sprzedawali, więc jeżeli na przykład jesteście inwestorami, tak, macie akcje różne lub obligacje, <clears throat> obligacje to może trochę inaczej działają, ale akcje czy tam jakieś inwestycje, to też będą szanse do tego, żeby skorzystać z odpowiednich zmian, które pozwolą wam, no, zarobić prawdopodobnie konkretnie pieniądze. I tu karty mówią też o tym, i co jest ważne, żeby nie bać się korzystać z tych okazji, jeżeli się pojawiają. Wiadomo, nie oznacza, że teraz każdą promocję, która, wiecie, wam rzuci się w oczy reklamą w twarz, to <laughs> nie oznacza, że od razu macie z niej korzystać. Ale jeżeli jest coś, co faktycznie was przykuje waszą uwagę, uznacie, żeby było fajne dla was, nie wiem, może nawet coś poważniejszego, właśnie jakiś wyjazd gdzieś planujecie na wczasy, jeszcze nie zdecydowaliście się z rodzinką, może jakiś kurs chcecie podjąć, może jakiś tutaj nawet drobną rzecz, taki kurs dla frajdy, hobbystyczny jakiś. Warto się na tym skupić i naprawdę zastanowić, to będą fajne rzeczy. One nie będą zmieniające wasze życie od razu tak na 180 stopni, Ale one będą dla Was dobre i będą to dobre oferty. Więc moje kochane wodniki, rozkład dla Was na te finanse, pracę, także jakieś możliwości, które tutaj czasami karty pojaśniają, chociażby tym, że uda się i będzie czas i możliwość załatwienia tych wszystkich spraw. To wodniki na ten okres kwietnia, maja. Ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas i mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki, pa!